Jeśli jesteś śpiochem, tak jak ja, i nie lubisz pobudek, to mam dla Ciebie idealne rozwiązanie. Oto man T G S, czyli chyba największy budzik świata. Ale co najważniejsze, poza stawianiem Was do pionu ma również inne, dużo ciekawsze funkcje. Dziś jesteśmy w dość nietypowym dla naszego kanału miejscu, bo dzięki firmie Imperium Truck Matysek będę Wam w stanie pokazać kawał motoryzacji. I to takiej motoryzacji dla dużych chłopców. Man. Dla osób nieinteresujących się cięższymi samochodami to po prostu producent ciężarówek. Koniec, kropka. Tyle, że nie kropka, a bardziej dwukropek. M A N. Trzy litery, za którymi stoją ponad dwa stulecia europejskiej inżynierii. Korzenie marki sięgają tysiąc siedemset pięćdziesiątego ósmego roku, a nazwę M A N, Maschinenfabrik Augsburg Nürnberg, przyjęto w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Dziś ta firma to jeden z filarów ciężkiego transportu. W portfolio mamy miejskie i międzymiastowe autobusy, dostawczego T G E i rodzinę ciężarówek T G, T G L-a i T G M-a do dystrybucji, dalekobieżnego atletę T G X-a i tego gagatka tutaj, czyli bohatera dzisiejszego filmu, T G S-a. T G S to narzędzie do prawdziwej roboty. Budowa, leśnictwo, komunalka, ciężkie zestawy. Od napędów cztery dwa po osiem na osiem. Zjeżdżasz z asfaltu? T G S nie pyta czy, tylko gdzie. Ja dzisiaj od Imperium Truck Matysek otrzymałem króla T G S-ów, czyli wywrotkę z napędem osiem na osiem. Czy jestem podniecony? No pewnie. Czy przerażony? Troszeczkę. Czy ktoś będzie szeptał mi do ucha, co mam mówić? Nie ma szans. Dostałem samochód, a nie scenariusz. Ciężarówka to samochód do pracy. Wiele osób może tak powiedzieć, więc kogo interesuje jej wygląd? Wszystkich kierowców ciężarówek. Spędzają w takich maszynach całe dnie, więc chcą mieć ładne miejsce pracy i komfortowe miejsce pracy. Man, wprowadzając najnowszą generację T G S-a, zadbał o obydwa te aspekty. Man w tej generacji postawił na funkcjonalność podaną w eleganckiej, spójnej formie. Pod kabiną znajdziemy elementy ze stali i aluminium zamiast plastiku, a masywny zderzak z wyjątkowo wytrzymałego tworzywa kryje radar i został podzielony na trzy części, dzięki czemu ewentualne naprawy są prostsze i tańsze. Reflektory chronią solidne osłony, a światła świecą pewnie i daleko, co podczas nocnej jazdy w trudnym terenie naprawdę robi różnicę.
W ciężkich warunkach oczywiście bardzo istotne są właściwości terenowe tego samochodu, ale oprócz tego musicie bezpiecznie z niego korzystać. W związku z czym T G S oferuje Wam na przykład taki stopień z boku auta, żebyście mogli zobaczyć, czy czasami ktoś Wam piasku nie zajumał. I te wszystkie stopnie, ten oraz te do zejścia, wszystkie są wyposażone w taką tarkę, żebyście czasami się nie poślizgnęli, a do tego mają dziury, żeby się za bardzo nie brudziły. Ktoś może powiedzieć, że ale czekaj, ostatni schodek plastikowy z jakiegoś tworzywa, jest to zrobione specjalnie, bo to jest najbardziej narażony na wszelkie uderzenia element w tym samochodzie, w związku z czym, kiedy jest to z tworzywa, to jest to bardziej elastyczne, a kiedy już się złamie, to jest po prostu łatwiejsze i tańsze w wymianie. No brzmi solidnie. A wymiary? Tutaj wiele zależy od tego, jaką macie zabudowę, natomiast bez niej T G S na długość ma osiem metrów pięćdziesiąt osiem centymetrów, na szerokość dwa metry dwadzieścia cztery centymetry, a na wysokość trzy metry czterdzieści cztery centymetry. A rozstaw osi? Tutaj danych jest nieco więcej niż w standardowej osobówce. Właśnie dzięki temu, że mamy tutaj cztery osie, a na trzeciej i czwartej są bliźniaki, to T G S ma nie tylko doskonałe właściwości terenowe, ale również sensowny nacisk na każdą z osi, dzięki czemu to bydle może wziąć na swoje barki aż trzydzieści cztery tony. A my dzięki temu, że jest sensowny rozkład mas, mamy całe drogi. Żeby można w ogóle było wziąć na swoje barki tak ogromny ciężar, potrzebne jest konkretne zawieszenie. I akurat w przypadku zawieszenia z tyłu w tym samochodzie nie chodzi o komfort, chodzi o właśnie wytrzymałość. Macie tutaj aż pięć resorów parabolicznych. I oczywiście można zastosować inne zawieszenie, które wytrzyma ten ciężar, ale jednak jakość nie będzie już ta sama. trzydzieści cztery tony to jest naprawdę ogromny ciężar, ale to nie oznacza, że to jest maksymalny ciężar, jaki może zabrać ten samochód, bo trzydzieści cztery tony po prostu są maksymalnym ciężarem na nasze drogi, ale MAN T G S w tej wersji może zabrać aż ton czterdzieści jeden. Zapytacie się, co oznacza liczba po kropce? To liczba koni, ale do tego przejdziemy później. Nie wiem natomiast, czy ten samochód można nazwać ładnym, ale na pewno jest imponujący, a jeszcze bardziej imponujące jest to, co go napędza. Jeździłem mocniejszymi samochodami, samochodami, które lepiej przyspieszają do setki, ale dwanaście litrów pojemności? No come on, to robi robotę. Natomiast od początku T G S dostępny jest z trzema silnikami do wyboru. dziewięć litrów, dwanaście i cztery dziesiąte litra oraz dwanaście i siedem dziesiątych litra. Wszystkie silniki są sześciocylindrowe, a cylindry ustawione są wzdłużnie. Moce od trzystu trzydziestu koni do pięciuset sześćdziesięciu koni mechanicznych, natomiast ten egzemplarz, który ja dzisiaj testuję, ma czterysta osiemdziesiąt koni, czyli taka wyższa średnia gamy. Natomiast myślicie, że tak wygląda silnik? No nie. Więc warto Wam go teraz pokazać. Ale żeby go zobaczyć, to trzeba się najpierw trochę napracować.
Spójrzcie, jaki to jest potężny motor. czterysta osiemdziesiąt koni to nie jest może jakiś piorunujący wynik, natomiast newtonometry. dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt newtonometrów dla silnika o pojemności dwunastu i czterech dziesiątych litra, a co najważniejsze, maksymalny moment dostępny jest poniżej tysiąca obrotów na minutę. To naprawdę robi ogromne wrażenie. Spójrzcie chociażby na wielkość tego wentylatora, który jest większy niż, nie wiem, koła w X M-ie albo filtr powietrza. No nie ma miękkiej gry. Wejście do wnętrza można porównać ze wspinaczką, ale kiedy już tutaj zasiądziecie, to wydaje się być całkiem komfortowo. Oczywiście nie oczekujcie tutaj designu rodem z nowoczesnych samochodów osobowych, bo świat ciężarówek idzie nieco inną ścieżką. Jest tutaj trochę jak w latach dziewięćdziesiątych. Prosto, kanciasto i twardo. I nie uznaję tutaj tego jako wadę, bo po przejechaniu kilku tysięcy kilometrów po, równy, po różnych żwirowniach czy trudnych terenach, to może być największa zaleta wnętrza. Patrząc na to wszystko ogółem, widać, że deska rozdzielcza jest skierowana na kierowcę. Nie ma tutaj tendencji z samochodów osobowych, że jest jedna wielka tabletoza i wszystko sterujemy z ekranów. Tu jest mnóstwo fizycznych przycisków, bo operujecie bardzo dużym autem, w związku z czym nie ma czasu na zastanawianie się, gdzie co jest w menu. Wszystko klikamy po prostu dużymi przyciskami, no bo czasami pracujecie również w rękawiczkach, więc to nic Wam tutaj nie może utrudniać pracy. Mamy tutaj również niewielkich rozmiarów wyświetlacz, który ma przekątną zaledwie siedmiu cali i rozdzielczość tylko osiemset na czterdzieści osiem pikseli. No to jak na dzisiejsze standardy naprawdę niedużo, ale ważne jest to, że ten samochód wyposażony jest w kamerę cofania, co mocno ułatwia, bo ja chyba nie odważyłbym się cofać po placu Imperium Truck Matysek, na którym stoi mnóstwo nowych ciężarówek. Warto też wspomnieć o tym, że ten ekran nie jest dotykowy. Wszystkim sterujecie tymi pokrętłami, więc to jest bardzo istotne. Macie tutaj oczywiście również wirtualne zegary, na których pojawia się mnóstwo informacji dotyczących, y, zarówno silnika, jak i oczywiście napędu oraz tego, jakie macie chociażby zużycie paliwa. To, co robi ogromne wrażenie we wnętrzu, to oczywiście fotel, który jest pneumatyczny, ma bardzo szeroki zakres regulacji. Przód, tył, góra, dół, kąt pochylenia, naprawdę można tutaj nim mocno sterować, ale co ważne, on pracuje niezależnie od pracy kabiny, więc wasz komfort podróżowania jest przeogromny.
W egzemplarzu, który otrzymaliśmy od Imperium Truck Matysek, mamy tak zwaną kabinę dzienną, bez leżanki, zaprojektowaną z myślą o krótkich trasach, gdy ciężarówka każdego dnia wraca na bazę. Jest niższa i krótsza, dzięki czemu skupia się na tym, co najważniejsze – komforcie kierowcy i funkcjonalności w pracy od świtu do zmierzchu. Może ten test jest i wyjątkowy, natomiast jesteśmy w otomoto News, więc dla nas kubek to rzecz święta. Dlatego sprawdźmy praktyczność tego wnętrza. Macie tutaj na pewno szufladę z dwoma uchwytami na kubki, które możecie regulować w zależności od wielkości waszego kubka, więc test naszego kubka zdany. Wyżej macie kolejny uchwyt na kubek, żebyście nie musieli wyciągać tej szuflady, a nad uchwytem na kubek są wyjście dwadzieścia cztery wolty trzysta sześćdziesiąt watów, dwanaście woltów sto osiemdziesiąt watów, wyjście U S B C i aux in. Poniżej tej szuflady macie półeczkę i oczywiście to nie jest jedyna półeczka w tym samochodzie. Półeczkę macie tutaj, tutaj, półeczkę macie tutaj, półeczkę macie tutaj, macie też tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Macie półeczkę tutaj i tutaj, a ostatnią macie tutaj. Koniec praktyczności? No nie, zostały jeszcze schowki. Tutaj drugi ogromny jest na środku, naprawdę ogromny. I znalazłem jeszcze jeden za fotelem. A bagażnik? Właśnie w nim jesteśmy. Zapytacie, ile ma pojemności? Nie mam pojęcia. Wiem, że ma sześć metrów na dwa trzydzieści pięć, więc weszłoby jeszcze z pięćset takich walizek. Man T G S, który otrzymaliśmy od firmy Imperium Truck Matysek, ma napęd, tak jak Wam wspomniałem, osiem na osiem, ale MAN oferuje również bardziej pośrednie rozwiązanie, które nazywa się HydroDrive i jest to hydrostatyczny napęd na wszystkie koła. Y, o co w tym chodzi? Chodzi o to, że samochód potrafi hydraulicznie przekazywać moment obrotowy na przednią oś, aby wyciągnąć Was z trudnych sytuacji, kiedy jest ślisko bądź stromo. W moim egzemplarzu to, jeśli chodzi o napęd, to czysta mechanika. Mamy tutaj mosty planetarne z przekładnią hipoidalną. Wszystko to brzmi skomplikowanie i naprawdę takie jest, ale przede wszystkim jest to wszystko bardzo wytrzymałe, bo ten samochód w terenie potrafi na bardzo dużo. Ja jestem tutaj tak niesamowicie podekscytowany, że mogę pojeździć takim samochodem w takich warunkach, że aż sobie tego nie wyobrażacie. Skrętne dwie przednie osie. One tak naprawdę niedużo wpływają na to, jak bardzo zwrotny jest ten samochód, a na to, jak dobrze radzi sobie przede wszystkim w terenie, bo możecie tutaj spiąć mosty, wszystko na sztywno i naprawdę wyjechać z trudnych warunków. To, co jest istotne, to w Manie T G S możecie mieć system blokowania wewnętrznych tylnych kół.
To jest coś, co znamy z samochodów osobowych takich jak chociażby Ford Bronco czy Mercedes klasy G. Chodzi przede wszystkim o zwrotność. Właśnie, jeśli będziecie chcieli na jakichś żwirowniach albo w innych trudnych terenach po prostu maksymalnie szybko albo bardzo ciasno zawrócić, to blokujecie wewnętrzne koła i działacie trochę jak czołg, trochę jak maszyny budowlane, które ciągną resztę samochodów, a wewnętrzna strona auta po prostu stoi nieruchomo. Wspomniałem Wam wcześniej o zawieszeniu. O tym, że tylne zawieszenie ma być przede wszystkim wytrzymałe. Z przodu ta kabina nie jest pneumatyczna, ona jest umieszczona na sprężynach, dlatego że ten samochód to nie jest MAN T G X, czyli to nie jest samochód stworzony w dalekie trasy. To auto zadaniowe. Tutaj ma wszystko być odporne na wszelkie niedogodności terenów, takich jak właśnie budowy czy inne tego typu miejsca. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, to osoby, które na co dzień jeżdżą samochodami osobowymi, prosimy o zatkanie uszu, bo tutaj wartości wahają się między czterdzieści a siedemdziesiąt litrów. To dużo. I wszystko zależy oczywiście od tego, w jakich warunkach pracuje ten samochód, bo jeśli będziecie jeździć tylko po, w terenie, no to liczcie się ze spalaniem siedemdziesiąt litrów, a nawet więcej. Natomiast kiedy będziecie podróżować w trasie, co jednak dla tego typu auta są to trasy raczej krótkie, no to wtedy możecie spaść ze spalaniem do tych czterdziestu, może poniżej czterdziestu litrów, jeśli auto nie jest załadowane. Za zmianę biegów odpowiada zautomatyzowana skrzynia MAN TipMatic. W zależności od silnika oferuje dwanaście lub czternaście przełożeń i sama ocenia obciążenie zestawu, by dobrać właściwy bieg startowy, no bo w ciężarówce nie zawsze rusza się z jedynki. Do wyboru są tryby między innymi manual i off-road, które zmieniają strategię zmiany przełożeń. System Speed Shifting przyspiesza przełączanie trzech najwyższych biegów, dziesiątego, jedenastego i dwunastego, a system Smart Shifting dba o szybkie zmiany na wszystkich przełożeniach, by nawet na podjazdach utrzymać płynność i nie tracić prędkości. Jest też funkcja pozwalająca toczyć się jednostajnie bez dodawania gazu, a kołysanie podpowie skrzyni, jaki wybrać bieg, żeby się wydostać z jakiegoś grząskiego terenu, niekoniecznie buksując kołami. Zwykle w samochodach osobowych mówię Wam o układzie kierowniczym, o precyzji prowadzenia, o tym, jak bardzo to wszystko wpływa na Wasz uśmiech na twarzy. Tutaj jadę z prędkością średnią piętnastu na godzinę i <laughs> uśmiech z twarzy mi po prostu nie schodzi. Dla mnie przejażdżka takim autem to jest coś niesamowitego. I ciężko mi powiedzieć, że ten układ kierowniczy jest precyzyjny bądź nie, bo jednak żeby nawrócić tym samochodem, Musicie się troszkę nakręcić. I teraz zobaczcie, ile obrotów kierownicą trzeba wykonać, żeby się nawrócić. No prawie. Kamera cofania to jest coś niezastąpionego w tym aucie. Przede wszystkim jeżdżąc tym samochodem czuć, że ono lubi, kiedy ma coś na swoich barkach, bo kiedy jedziemy pustym T G S-em, to czujecie każdy wybój. Mój fotel pozwala mi naprawdę wygodnie podróżować, ale z boku widzę też Józka operatora, który skacze na prawo i lewo, bo jednak pusty T G S to skaczący T G S. No to chyba pora podsumować jazdę tym samochodem. Ciężko mi powiedzieć, czy w przeciwieństwie do Volvo czy Mercedesa T G S jeździ doskonale bądź nie. Dla nas to nowość. Dla mnie to też pewnego rodzaju nowość, przeżycie, przygoda. I uważam, że jak na ciężarówkę, jak na takie gabaryty, to jeździ się tym autem wybitnie prosto. Automatyczna skrzynia biegów, doskonałe wspomaganie. Tak naprawdę jedyne, na co musicie uważać, to gabaryty, żebyście nic nie zahaczyli. Cała reszta robi się sama, jakbym siedział w osobowym samochodzie. I chyba to robi w dzisiejszych czasach największe wrażenie, że ciężarówki stały się po prostu większymi autami, co nie oznacza, że trudniejszymi w prowadzeniu. Zwykle w tej części filmu przedstawiamy plusy i minusy. Natomiast ja dzisiaj mógłbym przedstawić same plusy, bo dla mnie to była niesamowita przygoda, że mogłem przejechać się tym samochodem i polecam każdemu, kto raz na jakiś czas będzie miał możliwość przejechania się ciężarówką. Na mnie największe wrażenie robi to, że te ciężarówki z generacji na generację oferują Wam nie tylko możliwości przewozowe, ale również komfort. Komfort podróżowania, komfort prowadzenia, komfort użytkowania, bo wiele rzeczy obsługujecie tutaj bez użycia siły. No może poza podnoszeniem kabiny. Ale pamiętajcie też o jednym. Dla mnie to była dzisiaj niesamowita odskocznia i przygoda, ale dla wielu osób tego typu samochody to miejsce ciężkiej, codziennej pracy. I wyjątkowo właśnie od tych osób czekam na komentarze. Dajcie znać, co sądzicie o tym Manie T G S, bo jestem tego niesamowicie ciekaw. I również z tego miejsca chciałbym podziękować bardzo firmie Imperium Truck Matysek za użyczenie tego potwora do testów, a Was zapraszam do oglądania naszego kanału, bo w kategorii Heavy to nie jest nasze ostatnie słowo. Do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!